Dzień dobry, witam w kolejnej rozmowie w cyklu Cloud Excellence. Tomasz Bitner, C I O Net, a razem ze mną Grzegorz Chudek z Accenture. Dzień dobry, Grzegorz.
Cześć, cześć Tomku. Grzegorz Chudek, lider Cloud First Accenture.
Słuchaj, chciałem z Tobą porozmawiać dzisiaj o środowiskach wielochmurowych. To był temat naszej ostatniej sesji i powiedziałbym, że było tam wiele takich wątpliwości co do, co do w ogóle sensu używania multi-cloudu. I wiesz co, chciałem zacząć tę rozmowę z Tobą od przytoczenia takiego badania, które, na które kiedyś się natknąłem, które mówiło, że o ile migracja do chmury jest zwykle bardzo mocno przemyślana, niemal gdzieś tam wpisana w strategiczne cele firmy, co wymaga pewnej rozwagi, to do drugiej chmury, czy generalnie do multi-cloudu potem idzie się trochę nieintencjonalnie, z przypadku, bo nie wiem, bo firmy się połączyły albo bo trzeba zalegalizować jakiś shadow I T. Jak ty to widzisz? Z jakich powodów firmy wybierają w ogóle multi-cloud?
Dzięki za to pytanie. To, to wbrew pozorom najczęściej jest spowodowane według mnie dwoma przypadkami. Pierwszy jest taki, że część, część regulatorów w pewnej części rynku sugeruje, że druga chmura powinna być albo drogą wyjścia, albo powinna być takim miejscem, z którego należy móc aktywnie również korzystać, żeby mieć większe bezpieczeństwo na poziomie dostawców chmur. Więc to jest na przykład przypadek polskiej bankowości, prawda? Więc to jest jeden z takich przypadków. Drugi przypadek, szczególnie w dużych korporacjach międzynarodowych, gdzie konsumpcja chmury stanowi znaczącą część budżetu I T, jest to po prostu próba dywersyfikacji rozkładu kosztów związanych z chmurą, dlatego że, jak wiemy, konkurencja jest królem, więc trzeba doprowadzić do sytuacji, w której to firma może wybrać dostawcę chmury dla poszczególnych usług, które tam przenosi, nie tylko u jednego dostawcy po prostu.
Rozumiem, że to ułatwia negocjacje cenowe tak naprawdę.
No mówiąc wprost, jeśli ma się dwóch czy trzech dostawców, to przed decyzją, gdzie przenieść dany system do chmury, można odbyć pewne negocjacje cenowe samych kosztów usług po prostu. Jeśli jest się przywiązanym wyłącznie do jednego, no to w zależności oczywiście od rozmiaru, te negocjacje są bardziej lub mniej skutkujące dobrym rezultatem.
Słuchaj, jest taki, no tak, często się o tym mówi, złoty graal w, w, w tych środowiskach wielochmurowych, czyli taki stan, w którym można by było niemal w locie przenosić zasoby pomiędzy różnymi chmurami, bo na przykład dokupimy instancję na spocie dużo taniej, więc gdybyśmy byli w stanie szybko przenieść workload, no to byłoby to tańsze. Czy to jest w ogóle możliwe, takie dynamiczne przenoszenie zasobów, workloadów pomiędzy chmurami, już nie mówię w locie, ale na życzenie?
No to właśnie zależy od tego, co kryje się pod hasłem dynamiczny, prawda? Powstają powoli, znaczy może ten, ten rynek dopiero tak naprawdę raczkuje, mówiąc wprost. Powstają rozwiązania, które przynajmniej na razie teoretycznie pozwalają na dość, dość szybkie przenoszenie workloadów, jeśli to są trywialnie proste workloady. No ale zastanówmy się nad tym chwilę. Jeśli mamy zbudowane, zbudowany system, który jest połączony z naszą infrastrukturą on-premisową, z naszymi systemami również i on ma zabezpieczone, jest przygotowane bezpieczeństwo dla niego, połączenia, przemyślana architektura wysokiej dostępności, to nie ma możliwości, żebyśmy w locie byli w stanie przerzucić, mówiąc wprost, ten workload do drugiej chmury, o ile nie zbudujemy tam dokładnie tego samego najpierw. Więc jeśli zbudujemy już w dwóch chmurach te same architektury, które są ze sobą spójne, to istnieją narzędzia, które pozwalają zarządzać między chmurami. Ale tak jak powiedziałeś, jest to trochę, trochę ten złoty graal, który każdy chciałby osiągnąć, ale nie spotkałem jeszcze przypadku, w którym rzeczywiście ktoś by go osiągnął. W związku z tym, tak jak mówiliśmy wcześniej, chmura multicloud jest używany do negocjacji, jest używany do dywersyfikacji ryzyka, ale realnie przerzucanie w online workloadu, ponieważ, jak to mówią, tutaj energia jest tania, tańsza niż tam, raczej jeszcze nie ma miejsca.
No dobra, ale jest jeszcze takie podejście, które zwykle się nazywa predominant, czyli mam jednego wiodącego dostawcę chmury i mniejszych do niszowych zastosowań albo, no właśnie nie wiem, do, tylko i wyłącznie do software as a service do utrzymywania pewnych aplikacji. Jak patrzysz na taki model?
To z reguły bierze się z tego, że nawet jeśli organizacja duża chce budować od początku multicloud, to po pierwsze musi przyjąć takie założenie, że tak będzie. Dlatego, że architektura cloudowa pomiędzy cloudem a organizacją oraz architektura bezpieczeństwa zależy od tego, czy organizacja chce iść w jedną chmurę, czy też z definicji chce zacząć od jednej chmury, ale potem iść w kolejne. Więc tutaj architekturę trzeba przyjąć inną w obu tych przypadkach. To jest ważny element. Jak się pójdzie w jedną, to potem trudno jest pójść do drugiej, natomiast wiedząc z góry, że będzie się szło do wielu, jest dużo łatwiej, bo architekturę bezpieczeństwa szczególnie buduje się inaczej.
Ale to zaraz, zaraz, poczekaj, bo to nie jest wcale takie proste, dlatego że chmury też się zmieniają.
Ale
Znaczy okej, mamy teraz wielką fascynację A I-em i oczywiście zarówno uczenie maszynowe, jak i wszelkie algorytmy A I będą działały w chmurze. Zaraz okaże się, że jeden z dostawców na przykład robi to lepiej. Nie można tego było uwzględnić jeszcze rok temu w strategii.
oczywiście, dlatego ja mówię tylko o podstawowej architekturze bezpieczeństwa, którą się zapewnia, szczególnie na krawędzi pomiędzy chmurą a on-premisami. Tutaj inaczej się buduje, w zależności od tego, czy buduje się połączenie do jednej chmury, czy do wielu jednocześnie. Tylko o tej części mówię.
Mhm.
Teraz przechodząc dalej, z reguły jest ta chmura predominant, o której mówisz. Z reguły to wynika z tego, że organizacje, nawet jeśli decydują się na to, żeby robić multicloud, zaczynają od jednej. A to oznacza, że budują wiedzę, zespoły, umiejętności, budują procesy, które tej chmurze służą i ta wiedza tej chmurze służy. I dopiero potem mówią sobie, no dobrze, nauczyliśmy się jednego, przenieśliśmy parę systemów, chcemy, zdecydowaliśmy wcześniej, że chcemy iść w multicloud, więc otwieramy kolejną, kolejny zespół albo kolejny zestaw ludzi, kolejne procedury, procesy, żeby uruchomić drugą chmurę. Stąd, ten, stąd też z reguły jest pierwsza chmura, która jest z reguły predominant. Natomiast jest jeszcze trzeci wątek, o którym mówisz. To jest z reguły sytuacja, w której klient potrzebuje, czy bank potrzebuje um, jak systemu o określonej klasie, na przykład systemu H R-owego. No i ten wybiera sobie system H R-owy i nagle okazuje się, że ten system H R-owy tylko działa na określonej chmurze, a na innej nie. Przy czym o tyle jest to prostsze, że wtedy z reguły bank czy klient kupuje usługę, a nie chmurę. W związku z tym, jeśli chce kupić usługę, to w ogóle temat tenantów, architektów bezpieczeństwa jest zupełnie inaczej zorganizowany i w związku z tym wcale nie musi mieć ani wiedzy, ani ekspertów, ani ciężkiej infrastruktury pomiędzy, ani odpowiedniej bezpieczeństwa, architektury bezpieczeństwa dla tej chmury, w której kupuje usługę, biznesową. To jest zupełnie inne podejście. I dlatego pojawiają się wtedy chmury, ale trudno to nazwać multicloudem. To jest po prostu element tego, że kupuje się usługę gdzie indziej. Nawet nie wiemy, gdzie ona jest.
Tak, usługa, ona jest po prostu tak dostępna, a nie inaczej.
Nie? Tak, tak.
Słuchaj, wiesz co, okej, to wydaje mi się kilka tych rzeczy już do tej pory padło, przede wszystkim ta najważniejsza, czyli możliwość negocjowania. Chciałbym, żebyśmy w takim razie zebrali jakoś razem te wszystkie możliwe korzyści, które płyną z zastosowania multicloudu.
No tak, no wymieniliśmy negocjowanie. Na pewno mm, jest też pewien element dywersyfikacji ryzyka. Chmura, mimo że działa z dużą pewnością i bardzo rzadko są awarie, to jednak czasami się zdarzają. W związku z tym na przykład niektórzy klientom mówią, umieszczają jeden z kanałów dostępu dla klientów w jednej chmurze, a inny kanał dostępu w drugiej chmurze. Właśnie po to, że gdyby jednak doszło do awarii, to zawsze któryś z kanałów dostępu dla klientów funkcjonuje. Więc to jest taki drugi element de facto zarządzania ryzykiem awarii, prawda? Co jeszcze można by wymienić? Prawdopodobnie temat lokalizacji, to znaczy w Polsce za chwilę to nie będzie miało dużego znaczenia, bo dwie największe chmury mają już swoje centra danych. Z tego co wiem, dokładnie, z tego co wiem, niektórzy kolejni również się nad tym zastanawiają.
A trzecia strefa.
Więc, więc z tej perspektywy jest temat również lokalizacji przechowywania danych. To znaczy czasami niektórym zależy, żeby były przechowywane bardzo blisko, a inni wręcz wolą, żeby były, były przechowywane gdzie indziej, prawda? Z przyczyn bezpieczeństwa fizycznego danych. No i oczywiście jest to również element tak zwanej strategii wyjścia, czyli poprzez tworzenie multiclouda jest to kolejna noga, której możemy użyć w sytuacji, w której musimy spełnić wymagania regulatora, kiedy jest potrzebny tak zwany plan wyjścia. No, przynajmniej jeśli chodzi o polski K N F, taki plan wyjścia jest oczekiwany i tym planem wyjścia nie musi być on-prem, który musielibyśmy mieć zakupiony u siebie i przechowywany, tylko planem wyjścia z chmury A może być chmura B. Więc z tej perspektywy jest to kolejny całkiem istotny argument, żeby ten multicloud zbudować.
No dobrze, ale czy w takim razie ma sens taki podział, że korzystasz, dajmy na to, z przykładowo z A W S-a jako chmury najstarszej, dobrze rozpoznanej, z bardzo wieloma usługami, bo chyba, chyba jeśli chodzi o liczbę usług, to ciągle nikt się tego nie, nie, nie zbliża. Natomiast są pewne zastosowania, na przykład dotyczące danych czy analityki, gdzie powiedzmy Google jest, jest mocniejszy.
Oczywiście. Oczywiście.
Czy to wtedy, czy to ma sens? Bo to nie, nie, nie mówimy jednak o prostej usłudze software as a service, którą kupujesz w chmurze i nie ma co tutaj dywagować, na ile to jest w ogóle multicloud. Natomiast no, w takim przypadku, o jakim ja mówię, sprawa jest dość już dużo poważniejsza. Co wtedy w takim razie i, i jak tutaj widzisz ten zestaw korzyści?
To znaczy, może powiem w ten sposób. Konkurencja między chmurami, jeśli chodzi o ceny usług, jest minimalna. Wiemy dobrze, że ceny tych usług są bardzo do siebie zbliżone. W związku z tym dostawcy chmur będą musieli i zaczęli to robić, konkurować na bazie usług, które dostarczają. I tak jak wymieniasz, jedne firmy będą do, powiedzmy najlepsze w swoich usługach w zakresie analityki, inne będą najlepsze, jeśli chodzi o właśnie o Gen A I, prawda? A jeszcze inne będą najlepsze właśnie w tym reliability i takiej pewności świadczenia usług, prawda? Więc powoli staje się tak, że to nie chmura jest punktem decydującym, jeśli chodzi o jej nazwę albo umiejscowienie, tylko właśnie usługi. To jest bardzo dobre, tak powinno być, prawda? Jakby nie chodzi o to, żeby wszystkich trzech czy pięciu dostawców dostarczało to samo, tylko żeby być w stanie z każdej wybrać to, co najlepsze. Oczywiście ma to swoje koszty, no bo trzeba zbudować te landing zony, trzeba zbudować te, tą wiedzę i tak dalej, ale myślę, że jakby z perspektywy długoterminowej z całą pewnością będzie następowała swego rodzaju specjalizacja. Co zostanie wyrównana, to po jakimś czasie za chwilę znów ktoś będzie chciał być lepszy z nowymi usługami i będzie w ten sposób zdobywał więcej rynku. Tak się w tej chwili dzieje. Te trzy, te trzy przykłady, które wymieniłem, są nieprzypadkowe, jak wiem, prawda?
Mhm. Słuchaj, no to w takim razie, skoro namnożyliśmy tych korzyści ile się dało, to przyjrzyjmy się temu, jakie są wady i zagrożenia multicloudu. Też wspomniałeś już o pewnej komplikacji, zwłaszcza w dziedzinie bezpieczeństwa, o konieczności nabywania kolejnych kompetencji czy trudności z budową landing, landing zones. No ale gdybyśmy to spróbowali uporządkować, to jakie widzisz wady środowisk wielochmurowych?
Może nie tyle środowisk, co skutków, bo jakby nie widzę wad środowisk, widzę wady tego, że oczywiście kosztem jest zapewnienie zespołów, które się na tym znają. Osób, które znają się na wielu chmurach, jest bardzo niewiele tak naprawdę na rynku.
Mhm.
Jednak jest to coraz głębsza specjalizacja i ona będzie postępować wraz z rozwojem głębokości usług poszczególnych dostawców chmurowych. W związku z tym przede wszystkim jest to koszt utrzymania zespołu i wiedzy w organizacji.
No i myślę, że to jest główny element związany z, z kosztem utrzymania multiclouda, no bo z perspektywy utrzymania infrastruktury, no to oczywiście płacimy za tyle, co używamy, nie używamy, więc nie płacimy, więc ten problem nie występuje. A zdecydowanie największym problemem jest zarządzanie complexity samych rozwiązań oraz utrzymanie zespołu. Jest jeszcze jeden element, który należy wziąć pod uwagę, to znaczy trzeba zastanowić się, w jaki sposób w przypadku multiclouda dzielić domenowo systemy, które do tych poszczególnych chmur przenosimy. Dlatego, że jakby mówiąc wprost, nie należy jednego ciągu przetwarzania umieszczać w ten sposób, że część aplikacji umieszczamy w jednej chmurze, a część w drugiej, bo komunikacja między nimi w sposób techniczny i fizyczny po prostu zabije możliwość działania tej aplikacji. W związku z tym nie tylko same aplikacje, ale również pewne domeny trzeba grupować w poszczególnych chmurach, dlatego że inaczej wysyłanie danych pomiędzy jedną a drugą chmurą będzie a. kosztowne, b. niepotrzebnie opóźniało szybkość działania aplikacji. Więc jest wiele wymiarów decydowania, jak zbudować tą architekturę, przy czym one nie są ograniczeniami, tylko trzeba sobie zdawać sprawę. No, warto właśnie skorzystać, bym powiedział, z usług osób, które to już wcześniej robiły, żeby nie napotykać się na problemy, które potem są kosztowne w utrzymaniu, bo błędne decyzje umieszczenia aplikacji mogą potem sporo kosztować.
Mhm. No dobrze, to w takim razie jak wypada taki ostateczny bilans, czy raczej chcecie spytać o to, jak ty doradzasz to swoim klientom, czyli w jakich przypadkach korzyści mogą przeważyć nad całym tym ryzykiem? Kto powinien się tak naprawdę z góry przygotować na funkcjonowanie w multicloudzie?
Moje zdanie do klientów jest następujące. Po pierwsze, przyjmij, że będziesz korzystał z wielu chmur, abstrahując od tego, co chcesz zrobić w tym momencie. To jest punkt numer jeden. Punkt numer dwa,
Ale tu mówisz, ale tu mówisz także o SaaSie.
no właśnie, dlatego że prędzej czy później będziesz używał również SaaS-a. Nie tylko um, usług infrastrukturalnych lub PaaS-owych, ale również SaaS-owych. Więc musisz budować, musisz budować security i architekturę oraz mentalność swojego zespołu tak, że będziesz docelowo, niezależnie od tego, kiedy to nastąpi, będziesz używał wielu chmur.
Dostawcy cię zmuszą.
To jest punkt numer jeden. Punkt numer dwa, zacznij od jednej. Nie buduj jednocześnie dwóch lub trzech, dlatego że niezależnie od rozmiaru organizacji, no będzie to powodować niepotrzebne komplikacje i trudności oraz zwiększy koszty początkowe, które oczywiście będą się odkładać na kosztach projektów pierwszych i tak dalej. To jest kompletnie niepotrzebne, więc zacznij od jednej.
Naucz swoje zespoły, jak z niej korzystać, naucz się, jak zarządzać kosztami tej chmury i wtedy otwieraj kolejne, dlatego że potrzebujesz albo dlatego, że chcesz kupić system, który działa tylko w tej drugiej chmurze. To jest moja generalna rada dla klientów. Oczywiście abstrahując od tego, jaka jest ich sytuacja. Oczywiście jak jest sytuacja specyficzna, no to proponujemy coś, co jest ważne dla danej organizacji.
I słuchaj, na koniec jeszcze takie pytanie. Często mówi się, że funkcjonuje taki mit, że vendor lock w chmurze może być silniejszy tak naprawdę niż on-premise. Więc po pierwsze, czy, czy to prawda, czy ty widzisz takie zagrożenie, a po drugie, to czy w takim razie multi-cloud zmniejsza jakoś ten vendor lock w chmurze?
Oczywiście, że jest to vendor lock, natomiast mm, myślę, że my nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo jesteśmy zwendor lockowani dziś na co dzień, prawda? Um, każdy z nas używa peceta, na którym jest zainstalowany jakiś określony system operacyjny i jesteśmy realnie vendor locked z tym producentem tego systemu operacyjnego. To samo dotyczy pakietu biurowego albo dowolnego innego software'u. I nie jest, nie ma z tym dużego problemu, jeśli to są duże korporacje, które po pierwsze konkurują, a drugie w sposób świadomy ustalają ceny za swoje usługi i są na dodatek jeszcze kontrolowane przez prawo, które zabezpiecza nas jako konsumentów przed nieuczciwymi praktykami w tym zakresie. Więc to nie jest problem samego bycia zwendorlokowanym przez dużą, nadzorowaną korporację. Tak jest moje zdanie, bo tak po prostu jest. Natomiast vendor lock kojarzy się przede wszystkim z dyktatem cen. I to jest główna przyczyna i problem z vendor lockiem. No więc jeśli zapewnimy sobie drugą chmurę po to, żeby móc wybrać, którą, której chmurę używamy jutro bardziej, a której mniej, no mamy temat zakończony, prawda, i roz, rozwiązany. Więc myślę, że temat dwóch lub dwóch co najmniej chmur po to, żeby móc negocjować oraz wybierać to, co jest z tych chmur najlepsze, jest właśnie tym docelowym i właściwie jedynym docelowym modelem, który większość z naszych firm prędzej czy później wdroży.
Dobrze, Grzegorz, bardzo Ci dziękuję za tę część. Pozostaje nam jeszcze jedna mała sprawa. Następna sesja w programie Cloud Excellence dwunastego września. Accenture jest oczywiście partnerem tego programu, więc chciałem zaprosić, no nie Ciebie, ale może w Twoim imieniu także, na tę najbliższą sesję. Już dwunastego września. Prosimy o rejestrację. Pamiętajcie, spotykamy się dwunastego września. To będzie także okazja, żeby, mam nadzieję, spotkać się i porozmawiać z Grzegorzem.
Serdecznie zapraszamy, będzie na pewno bardzo ciekawe. Ciekawie. Już wiemy, co, o czym będziemy mówić, nie mogę zdradzić, ale myślę, że będzie naprawdę nieźle.
No więc e, kiedy przyjdzie wrzesień, nie żałujcie lata. E, zapraszamy na <laughs> kolejną sesję strategiczną Cloud Excellence. E, za dziś e, dziękujemy. Grzegorz Chudek, Accenture i Tomasz Bitner, e, C I O N E T. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Do zobaczenia.